Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bee Swarma. W dzisiejszym odcinku kupimy sobie pakiet za 800 robuxów i kupimy sobie Gingerbread Cup Bundle za 250 od Gingerbread Beerów. Dobra, także zaczynamy. Ja może nie będę pokazywał hive'a, bo chcę na to zrobić osobny odcinek z prezentacji moich wszystkich itemków i tak dalej. Także no. Teraz nie będę pokazywał też inventory, bo to do odcinka chcę mieć wszystko następnego. Wszystkie moje itemki, będzie prezentacja mojego całego konta tak jakby w Bee Swarmie. Także tak, ja odbieram domek, jeśli mogę w ogóle. Mogę. I teraz, o, 3 dostałem, dobra, to mam ponad 200. I teraz jak kupimy ten pakiet 800 robuxów, to dostaniemy 50 gingerbreadów i jeszcze 500 ticketów. No i oczywiście tą czapkę, która jest tu. To według mnie jest najbardziej opłacalny pakiet i jest jednym z najtańszych, bo drugim najtańszym i on jest według mnie najbardziej opłacalny. No chyba że potrzebujecie w tym na przykład jakichś itemków i tak dalej, no ale dla mnie na przykład te itemki z innych są zbędne, nie licząc oczywiście czapek. Na przykład w tym pakiecie są bardzo dobre czapki. Dobrze. Także myślę, że bez przedłużenia po prostu to kupimy. I jeszcze przy okazji na tym odcinku użyjemy 3 Star Treaty, a może nie, dobra, to następnym użyjemy 3 Star Treaty, bo nie mogę wam hive'a pokazać. Także w następnym odcinku użyjemy 3 Star Treaty, bo aż będę miał tyle. Właśnie z tego pakietu będę miał 1000 ticketów, także będę mógł kupić jednego i z tego będę miał dwa kolejne Star Treaty. Także 3 Tadpole kolejne będę miał już gifted. Także git. Dobrze, także myślę, że bez przedłużania kupimy to. Zostaje nam <laughs> 10 robuxów. Idealnie kupiłem. I mamy, tu się czapki odpaliły. Dobra, w sumie czapki mogę pokazać, bo mamy tą czapkę. Teraz tak. Co ona daje? Mamy Convert Amount, Ability Pollen, mamy tak, mamy abilitkę Focus. I teraz uwaga, na czym to polega? Czyli jeśli mamy mopki i ogólnie jeśli zbieramy, to niektóre pszczółki dają nam taką, o właśnie taką abilitkę, takie jakby, nie wiem, oko zielone, która nam zwiększa critical chance'a. I to jest bardzo dobre. Ta abilitka jest jedna z lepszych na mopki, ogólnie na zbieranie też się bardzo przydaje. I co mamy jeszcze? Mamy takie coś jak Reindeer Fetch. O, można w to kliknąć, no i super. I mamy tak. Puppy Ball, czyli ta piłeczka, jak mamy Puppy Bee, to ona ma taką abilitkę. W sumie ona jest, ta właśnie abilitka jest bezużyteczna, ale ona działa tak, ta abilitka, Że po prostu Puppy Bee respi taką piłeczkę i można się z nią bawić, że odbija się w jedną i w drugą stronę i za to się dostaje tam treaty, tak? I teraz ta piłeczka jest ulepszona, abilitka jest ulepszona i za każdym razem, jak odbijemy teraz tą piłeczkę, to dostajemy razy 1.1.01 capacity na 15 minut i stakuje się to do 10 razy, czyli maksymalnie mamy razy 1.1 capacity, co jest bardzo dobrym. Zawsze boostik, tak? Zawsze boost za tego. Zawsze boost i spoko jest bardzo. Dobra. I co mamy? I ta piłeczka ma jeszcze szansę na to, że dostaniemy Gingerbread Beara. Czyli kolejny sposób na farmienie Gingerbread Bearów i to można zrobić raz dziennie. Także, a jest szansa wydłużona, kiedy jest ten event. No. I czyli tak, bardzo się to opłaca. Zawsze można, zawsze więcej metod jest na zdobywanie Gingerbread Bearów, większe capacity, to się zawsze przydaje, prawda? Zawsze to jest przydatne. Także tak, to był odcinek z kupowania właśnie tego pakietu. Taki krótszy odcinek. Przypominam, że jutro, bo zaraz w sumie nagram ten odcinek z prezentacji wszystkich itemków i tak dalej. No, jutro będzie odcinek właśnie z prezentacji wszystkiego, całego mojego konta w Bee Swarmie, także czekajcie. No i co, trzymajcie się, cześć.